Serdecznie na kanale IWI Tarot osoby spod znaku Raczka. Witajcie kochani, się kłania. Cześć. To czytanko jest dla Was na czas od 17 do 23 kwietnia 2023 roku. Pamiętajcie, że te czytania są ogólne, nie będą z każdym rezonowały. A jeżeli jesteś ciekaw własnej historii, zapraszam Cię do kontaktu ze mną poprzez e-mail, który jest pod filmem. No dobrze, zaczynajmy więc. Zobaczmy, moi drodzy, jaką macie ogólną energię na ten tydzień. <laughs> Wieża. Kurczę, tutaj duże zmiany się szykują w waszym życiu. Coś się wali, coś, co do tej pory, coś, co do tej pory nie funkcjonowało, a może po prostu było zbudowane, że tak powiem, na ruchomych piaskach, to się wali. Nie wiem, o co tutaj może chodzić u Ciebie, bo to przecież czytanie ogólne. Jednak może się rozwalić związek, może rozwalić się samochód, może rozwalić się cokolwiek, może nawet rozwalić się Twoja nieśmiałość, że tak powiem. To zależy, jak bardzo zależeć będzie Ci na osobie, o której myślisz. Tutaj pewnie nie do wszystkich oczywiście. Każdy z Was ma przecież inną historię, na czymś innym się opiera, więc to właśnie tak wygląda, że ta wieża mówi o jakimś końcu czegoś. Nie masz na to wpływu tak naprawdę. Tutaj góra rządzi w tym tygodniu. <laughs> Zobaczymy, dlaczego wieża dla Ciebie wyszła w tej ogólnej energii. Dlaczego wieża? Patrzmy dalej. No słuchajcie, ja mam wrażenie, że raki tutaj, przynajmniej to czytanie, może dotyczyć raków, które po prostu były w jakiejś stagnacji, w jakiejś relacji, która dobrze nie funkcjonowała. Być może byłeś chory, być może No coś się działo nie tak, jakbyś tego pragnął. To się wali, to się zmienia. Dlaczego? Na lepsze, na lepsze. Dlaczego na lepsze? Mam tutaj te karty 3. Każda mówi o bardzo fajnych sytuacjach. Dziesiątka denarów. Coś pójdzie po twojej myśli, jakieś nieoczekiwane pieniądze, nieoczekiwane sytuacje, które cię mogą podbudować, które spowodują, że poczujesz ten ogień w sobie i zaczniesz miło <laughs> doceniać to, co masz. Być może nabierzesz energii na spotkania z innymi ludźmi. Po prostu coś tutaj się wydarzy takiego, że możesz nabrać wiatru w żagle. Tak bym to nazwała. No dobra, patrzmy dalej. Wpływy korzystne. Wpływy korzystne. Król kielichów. No możesz to być ty, może to być ktoś, kto stanie na twojej drodze, ktoś, kto pomaga innym, ktoś, kto kieruje się intuicją, jest bezinteresowny. Dla kobiet może to jest miłość <laughs> nowa. Zobaczmy, o co chodzi tutaj z tym królem kielichów. Wpływy korzystne na ten tydzień dla raczków. No, patrzmy. Raku mój drogi, ja tutaj widzę, że czekasz na coś. Ten tydzień, możliwe, że to jest tydzień, gdzie będziesz odpoczywał, być może po jakiejś chorobie, albo jesteś chory, czekasz na coś, na, nie wiem, jakieś informacje z zewnątrz. Masz przy sobie tutaj kobietę, kapłankę, w kapłance. Ktoś, kto jest może twoją drugą połówką, a może kochanką. W każdym razie ktoś, na kim możesz liczyć, na kogo możesz polegać. Tak naprawdę król kielichów i ta kapłanka mają bardzo wiele ze sobą wspólnego. Oboje kierują się intuicją, oboje pomagają innym. Być może pomagacie sobie nawzajem w ciężkich chwilach.
No dobrze. Co dalej? Co jest niekorzystnego? Niekorzystnego pośpiech. Raku, dla Ciebie pośpiech jest niekorzystny. Chcesz coś zmienić w swoim życiu, chcesz przyspieszyć coś, jakieś sytuacje. Ten tydzień nie jest dobry. Może Ci zaszkodzić. Zobaczymy, dlaczego ten rycerz mieczy. No on... Ta karta mówi, że chcesz, że masz jakieś cele i chcesz wreszcie je osiągnąć. Jeżeli chodzi o chorobę, być może jesteś po rozwodzie, być może jesteś no, zwolniony z pracy. No nie wiem, jesteś w jakichś ciężkich, jakichś trudach. Coś jest nie tak i tutaj jest ktoś, kto ci pomaga jakby przejść tę sytuację. Może snujecie jakieś wspólne plany. Jednak no, zawieszenie, obserwacja, no pójście naprzód. Chcesz tego początku. Chcesz korzystać z jakiejś propozycji. Może wiele osób chce pomóc. Masz takich przyjaciół. Ale no tutaj ewidentnie widzę, że tutaj coś może zaszkodzić. Może ta propozycja nie jest szczera. No dobra, patrzmy na ostrzeżenia dla Ciebie, ostrzeżenia dla raka. No, sąd ostateczny, coś z przeszłości może przyjść do Twojego życia, może jakieś sprawy sądowe, może dostaniesz jakiś dokument od kogoś, o kim dawno zapomniałeś. Może ktoś po prostu przyjdzie, pokaże się w Twoim życiu z przeszłości. Zobaczymy, o co chodzi. Sąd ostateczny. To jest mag. Piątka kielichów. Nie wiem, nie powinieneś kierować się sentymentami. Tutaj jest ten mag. Mag ma wszystkie narzędzia, by może cię zmanipulować. Zobaczmy jeszcze, o co chodzi. <laughs> No tutaj są jakieś nowe możliwości. To jest kielich pełen różnych emocji tak naprawdę, które w zasadzie tu jest ostrzeżenie przed tym magiem, ostrzeżenie przed... Ktoś z przeszłości będzie chciał jakby... Mówi o jakichś nowych propozycjach, na coś będzie chciał cię namówić. To jest ostrzeżenie jakby pójść nową drogą. Tutaj właśnie tak mi się razem to wszystko łączy. W tym tygodniu no nie przystawaj na żadne jakieś układy, tak bym powiedziała. Jakaś niespodzianka. Niespodzianka, dziesiątka kielichów. No proszę, rodzina, przyjaciele. Może spotkasz się z kimś. Zobaczmy, o co chodzi w tej dziesiątce kielichów. Jeżeli jesteś w związku, tutaj ten związek idzie jakby o level wyżej. Niespodziewanie <laughs> dla ciebie. Być może chodzi o nowe relacje, nowe przyjaźnie. Może ktoś komuś się oświadczy, może wyjdziesz za mąż, ożenisz się. Budowanie nowej przyszłości tu widzę. Budowa nowej przyszłości. Piesek, <laughs> rodzina. I o co chodzi? Niespodziewanie. Aha. Mam wrażenie, że tutaj chodzi o sytuację, gdzie odchodzi coś z twojego życia. Jesteś w sytuacji, gdzie czujesz, że gorzej już być nie może. Nie wiem, czy chodzi o chorobę. Może to chodzić o jakieś zdrady, nie wiem, cokolwiek to jest. <clears throat> Daje możliwość, że ty w tym tygodniu będziesz mógł coś budować na nowo. Widzę tutaj dwójkę kielichów, czyli nową miłość być może, albo rzeczywiście chodzi o to, ktoś komuś się oświadczy. Słuchajcie, to jest takie spotkanie Dwojga ludzi, którzy czują, że od dawna się już znają. To jest spotkanie z przeznaczenia, to jest karma. Wy musieliście się znać już z poprzedniego życia. W każdym razie widzę tutaj relację, która odchodzi od czegoś, co ich dobijało, dzieliło i tutaj zaczynają się rozmowy. Być może będziecie się przepraszać, to pewnie też nielicznie, ale właśnie tyle, aż ta karta mówi o tylu sytuacjach. Jakiś etap w twoim życiu się kończy, oddzielasz coś grubą krechą, idziesz do przodu, raku. Świat stanie przed tobą otworem. Zaczniesz, odżyjesz na nowo, jak to drzewo, <laughs> jak ta wiosna za oknem. Więc mam wrażenie, że tutaj rak coś przezwycięży, coś przezwycięży. Nie mam pojęcia co, ty na pewno wiesz, o czym mówię. Dobrze. Co w miłości? Ojejku, kłótnie, jakaś rywalizacja? Piątka buław. O co chodzi z tą piątką buław? W miłości. Piątka buław u raków. Może to być natłok myśli również. Ale zobaczymy konkretnie. Piątka buław dla raka w miłości. W miłości. Nie mam pojęcia, ale <laughs> mam wrażenie, słuchajcie, że tu chodzi o pracę, o podpisanie jakiejś umowy, ale tutaj nie widzę miłości. Raczej rak będzie myślał o tym, może masz jakieś zaległości w pracy? Nie wiem. Coś będziesz kierować się intuicją, snami, podpiszesz jakąś umowę? Albo ty jesteś tym królem mieczy, który analizuje wszystko, który kieruje się intelektem i w zasadzie nikt go nie przegada. Możesz to być ty, raku, może ktoś w twoim towarzystwie. Może chodzi o podpisanie papierów rozwodowych, również i to może być. Ale ja tutaj widzę bardziej pracę. Dorzucę jeszcze jedną kartę, bo takie to jest niespodziewane.
I mamy Króla Pentakli. I więc co tutaj? <laughs> Ewidentnie chodzi o umowę jakąś w pracy. Rak bardziej żyje pracą, tak bym to nazwała. A co w pracy w takim razie? <laughs> Rydwan. W pracy rydwan. Coś idzie naprzód. To, co stało do tej pory, było być może w stagnacji, tutaj rusza z miejsca. Być może chodzi o pracę w terenie. Jakieś nowe propozycje pracy mogą przyjść. Rydwan. O co chodzi z tym rydwanem w pracy? Równowaga między dawaniem i braniem. Słuchajcie, jesteście po jakichś ciężkich przejściach w pracy, coś wam nie wychodziło, ale nadarza się okazja, by wykorzystać jakąś szansę. Ten as buław mówi o nowych możliwościach, o nowych kontaktach. Tutaj jest równowaga między dawaniem i braniem, czyli współpraca, być może zdalnie, być może w inny sposób. Będziesz musiał do kogoś wyjechać, pojechać, nie wiem, spotkać się. Może jakąś firmę będziesz tutaj tworzył z kimś. No i tak patrząc na tą miłość i tak dalej, to wszystko właściwie jakby razem daje jedną całość, czyli rak raczej miłością w tym tygodniu nie będzie jakby żył, raczej pracą. Ewidentnie tak, ja tak to bynajmniej widzę. Zobaczmy, jaka jest rada. <laughs> As buław, as buław. Idź za tym ogniem, który masz w sobie. Pokaż, na co cię stać. Intuicja pokaże, <laughs> podpowie ci, co robić w danej sytuacji. Idź za tą miłością, idź za tą pracą, nie wiem, nowymi możliwościami w miłości, w pracy. Być może przeprowadzka, słuchajcie, no rak może rzeczywiście zacząć coś nowego, jakiś nowy etap w swoim życiu rozpocząć. Tak jak tutaj właśnie jest pokazany ten świat, Że coś już się kończy w Twoim życiu, coś, co nie wychodziło do tej pory. Tutaj już ten tydzień przynosi nowe możliwości, nowe nadzieje na coś nowego. <laughs> Fajnie. Odpuść sytuacjom, które Cię bolały. Być może byłeś chory na serce lub na coś innego. W każdym razie tutaj odpuść lub ta choroba odchodzi. Więc o cokolwiek nie pytasz, raku, no, idziesz naprzód. I to z <laughs> tupotem, <laughs> bym powiedziała. Dobrze, zobaczymy, co mają aniołki do powiedzenia dla Ciebie na czas od 17 do 23 kwietnia. Zobaczmy, co dla Was. Spytaj swoje anioły. No dobra, patrzmy. Spytaj swoje anioły. Szukam, szukam. <laughs> Proszę o cierpliwość. Już mam. Twoje anioły nieustannie ci towarzyszą. Aby jednak otrzymać ich wsparcie, musisz o nie poprosić, ponieważ niebiosa szanują Twoją wolną wolę. Postaraj się formułować pytania do aniołów jak najklarowniej. Możesz wypowiadać je na głos, jak również mogą one <coughs> rozbrzmieć w ciszy w Twoim umyśle. Anioły z chęcią będą Ci pomagały, jednocześnie wypełniając Bożą wolę. Anioły mogą mieć również wiadomości na temat sytuacji, o którą pytasz. Usiądź w jakimś spokojnym miejscu, w pomieszczeniu bądź na łonie natury, a następnie poproś o radę i przewodnictwo. Zwracaj uwagę na wszystkie pojawiające się wiadomości. Niewykluczone, że odpowiedź pojawi się w postaci uczuć, dźwięków lub przebłysków. A może po prostu momentalnie uświadomisz sobie, że znasz odpowiedź. Możesz również prosić anioły o wskazówki w ciągu dnia, upewniając się, że podążasz przez cały czas właściwą ścieżką. Dobrze, kochani, to wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że pomogłam w jakiś sposób. I trzymajcie się, do następnego razu. Pa!